Po raz kolejny środowisko lewicy zaczyna relatywizować potrzebę postawienia muru na granicy.
Bo to jest cytat z pani wypowiedzi. E, mówiła tak pani o, e, mówiła tak pani o projekcie budowy muru. Pani pozwoli, że zacytuję pani słowa z mównicy sejmowej, które padły w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Projekt budowy muru na granicy jest jakimś dziwacznym snem o potędze, ale potęgi z tego nie będzie. Widać tam co najwyżej, jak potężne są wasze kompleksy. Mówiła pani do PiSu.
Tak.
Chcecie wydać, i to jest bardzo ciekawe, chcecie wydać ponad miliard złotych na budowę muru w trzy miesiące. Dlaczego takich pieniędzy nie chcecie przekazać na funkcjonowanie ośrodków dla uchodźców? To są słowa Pauliny Matysiak.
I one są aktualne.
To świetnie, bo Donald Tusk mówi teraz tak. Podjęliśmy decyzję, aby zainwestować w bezpieczną wschodnią granicę dziesięć miliardów złotych. Rozpoczynamy wielki projekt budowy granicy. Te dziesięć miliardów uruchomiliśmy już teraz. I mówi po co? Chcemy, żeby, to była, żeby ta granica była nie do przejścia dla przeciwników. Nazwaliśmy ten Narodowy Plan Obrony i Odstraszania kryptonimem Tarcza Wschód. Czyli, sekundeczkę, miliard wydawany przez PiS to jest dziwaczny sen o potędze, dziesięć miliardów wydawanych przez Platformę nie jest dziwacznym snem o potędze.
Nie, te, tego nie powiedziałam. Znaczy z pewnością te pieniądze można było wydać lepiej i faktem jest, że żaden mur, żadna zapora nie zatrzymuje y, przepływu tych osób, bo cały czas, bo cały czas, nie, nie żałuję, bo cały czas przez tę granicę
Czy żałuje pani, że pani głosowała przeciwko budowie muru? Czyli nie powinniśmy mieć tego muru, pani zdaniem?
ten mur i tak nie, spra- nie sprawdza się w roli tego zadania.
Dlatego lepiej, żeby go nie było.
I, i żeby było
Pani poseł, sekundeczkę, ale do... Nie, nie, przepraszam. Bardzo proszę tylko odpowiedzieć na to pytanie. Skoro się nie sprawdza, to lepiej, żeby go nie było. Przynajmniej łosie i żubry sobie przychodziły swobodnie, tak?
w tych miejscach, gdzie tego muru nie ma, i tak przychodzą swobodnie, bo warto podkreślić, że ten mur nie jest na całej granicy i jest tylko na granicy z, z Białorusią. Cały czas przechodzą tamtędy osoby, cały czas mamy do czynienia z wywózkami, z pushbackami.
Ale teraz są to, ale są to uśmiechnięte pushbacki teraz.
To jak to w końcu jest? Ten mur jest potrzebny, czy nie jest potrzebny? Dobrze, że wydają nasze pieniądze, czy niedobrze? Koniecznie zostaw komentarz.